Dzień dobry ponownie. Nie no dobra, jeżeli to oglądasz, to oglądasz to pierwszy raz. A ja już to nagrywam dziesiąty raz. <laughs> Więc dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ostatni raz przerywam. Mianowicie jest taki mini problem. Mianowicie moje słuchawki nie działają za dobrze i audio jest dość zepsute, więc przepraszam, wybaczcie mi, postaram się to naprawić w kolejnych odcinkach. Widzicie aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem gier. A dokładnie ikonek, ale to mniejsza o to. Te wszystkie gry są za darmo na Steamie i na Epiku były w rozdawnictwach. I teraz chcę powrócić do założeń kanału, które się początkowo nie udały. Mianowicie losujemy liczbę i odliczamy grę, którą dzisiaj zagramy. No, naprawdę, nie pytajcie mnie, ile było z tym problemu, bo jeden odcinek wyszedł, ale nie było dźwięku. Dobra, nie będę wyliczać, a reszta to już w ogóle. W sumie to co ja będę wam opowiadać? Macie tutaj urywki. Masz, człowieku, i patrz na swą zagładę. Bo ja się do tej gry już więcej nie będę brać. Także coś zepsułem i nie wiem co. Da się to jakoś cofnąć? No i co, i znowu coś zepsułem. Właśnie. Ten filmik montuję ja, nie pan montażysta, ponieważ chcę sprawdzić swoje umiejętności po dość długim czasie przerwy. A więc co? Zaczynamy.
Piszemy sobie od jeden do osiem. I klikamy, aha właśnie, nie zapłacili mi w ogóle, dlatego sio stąd. Od razu lepiej. A więc klikamy losuj. Wynik to osiem.
Szyfrołamanie, aktywacja! zero, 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 jeden. Wynik operacji negatywny.
A więc co? Filament. Hmm. No dobrze. No to sprawdzimy, co to za gra. Filament. Ojej, już się boję. Po takim, takim wyglądzie już się boję. Muzyka jest taka, już taka widać, że ten audio, proszę mi tutaj master volume, music volume. Nigdy nie lubię gier, więc proszę mnie tutaj ją obciszyć, no. Nawet może bardziej. Okej. Filament.
Warning. Approaching vessel. Signature indicates it's a Filament Corporation vessel. No crew detected. Caution advised. Minimum distance of two hundred nautical miles recommended.
Wiecie co za dźwięk?
Rerouting trajectory.
Kurde, aż mnie uszy bolą.
Approaching vessel. Docking request pending. Override acknowledged. Please click all the images containing an asteroid.
Mm.
Docking procedure initialized.
Ojej.
Three, two, one. Docking complete.
O.
Welcome to your destination.
O, w końcu jakaś gra. Znowu dwa D, co prawda, ale może będzie dobrze. I dlaczego to jest... Nie, no ja już w taką grę grałem. The Captain. Macie tu przebitkę, co się tam działo. Masz, człowieku, i patrz na swą zagładę. Co? Też muszę kliknąć może E, może Z. Co to się stało? E, coś się stanęło. A. Left shift, sprint, o, sprint. Space bar, to jest co? Space. Ojej.
E, F. Focus level, ok. Restore level, tab, return to ship, ok. A, A i skończyłem misję, tak? O, dobra, to ja może sobie wyjdę. Na razie sobie pooglądamy, co tu jest. Tutaj jest nic, aha. W końcu jakaś gra, która zapowiada się ciekawie. E, tutaj chyba można spać, ale nie można spać. A no chyba tu musimy iść, no dobra. Naprawdę znowu muszę iść? Ja cię, co to jest? Dziwna gra. I co, za każdym razem będzie coraz trudniejsze, tak? Jak ja to mam zrobić? Jej. Ja cię, co, co to za... I co ja mam zrobić? Aha, i to taka super na... Ja muszę wymyślić tak przejście, aby wrócić. No dobra, no i co no? Hold F to focus. I co, i to jest... No ja cię, naprawdę? Ja cię... Ty, ale bardzo dobra gra, naprawdę. Nie myślałbym, że nawet ludzkość może wymyślić tak dobrą grę, naprawdę. O. Co? Teraz mogę przejść?
Uh, hello?
O.
Someone there? Hi?
Okej.
You in the dungarees.
O, coś jest, czekaj. Co tu leży?
I can see you standing over there.
A, to jakiś Wi-Fi, co nie?
Pick up the radio.
Pick up the radio. Okej, ale jak ja mam?
Pick it up. Well, would you look at that? An intruder. You're a little more disheveled than your traditional knight in shining armor.
Wow.
I was hoping to be saved by someone without mustard stains on their dungarees, for one. But as you might be my only ticket off this vessel, I'll make do.
Fajne.
I've been trapped in this cockpit for a few weeks now, and this is the first time anything on this damn console has perked up.
Anadia Comics, a.
Whatever you did to those anchors on
Wow, tak mała gra ma dialogi tak dobrej jakości. I co ja mam teraz zrobić? O, tutaj mogę coś wcisnąć. O. Ojej. Ojej, ja to muszę... O ja cię, naprawdę? Ja to muszę wszystko pozaznaczać i ja cię. Kto to wymyślił? No i co? I teraz... No właśnie. No. A ja teraz nie wrócę, no i co? Co ja teraz zrobię?
Ale fajne to jest. Czekaj, przecisnę się tu? Nie przecisnę się tu. Ale fajne. Ty, i spacją ja wracam, ale koks. Ej, dobra, czekaj, co to jest? Bo to, to, to mi się do czego przyda, co nie? Ej, a teraz mogę takie pytanie? Nie, nie mogę zrobić w nieskończoność. Ej, dobra, dobra, mam to już. Dobra, rozumiem to tak. I teraz muszę tu, tu. I teraz mam... No właśnie, okej. No, ciekawe, ciekawe. Ojej się. A i tutaj muszę zgaduję go zahaczyć. Ojej, tutaj ma... Ojej się. O, panie. O, panocku, dobra, musimy chyba to... Jak ja to mam zrobić, kurczę? Bardzo fajna muzyczka jest. Taka relaksacyjna, jakbym ją nawet nazwał. Taka... Ten, ten. Co ja to muszę teraz tak? A ja cię. Ja muszę teraz wrócić, o ja cię. Jak ja to mam zrobić? Dobre pytanie, jak ja to mam zrobić? Chyba, że... O, panie, jaki big brain. I co, i teraz to wrócę? Tak, kurde, wrócę. <clears throat> Ja cię, ale to jest głupie. Głupie, a zarazem mądre, trzeba pomyśleć. Za bardzo myśleć. <laughs> Mój streamowy umysł jest to za dużo. A jakbym to zrobił na odwrót? Kurde, ta żarówka mnie śmie-, śmieszy trochę. Ale bardzo piękna grafika, proszę państwa, trzeba pochwalić tych twórców. Kurczę, mam... Jak to się... Jakbym to wziął i odwrócił. Czekaj, odwrót i wróć. A czekaj, a tam? Też kurczę, nie. Ja się śmieję, że ta muzyka normalnie brzmi jak z Simsów wyciągnięta.
Three weeks later.
Come on! Come on! What? What? No, no, go back! Oh! Come on! Come! Yes! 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 Okay, okay, come on!
Oh shit. Here we go again.
O ja cię, straszne to jest, co ja muszę z tym zrobić. A, czyli tu są, ja cię. Tu już można się pogrzebać, ale muszę, tu są drzwi, dobra, czyli muszę przejść przez ten głupi labirynt, aby, <laughs> uwaga, uwaga, yy, wykonać zadanie, tak? Super. Okej, a dobra, muszę, nie muszę tak zrobić, dobra. Myślałem, tu musiałbym zrobić jakąś pętlę, ale pójdę sobie może tak. Bo dzięki temu mogę sobie pójść tu. I mogę sobie następnie zawrócić tu. I gdzieś jeszcze nie jest niezaznaczone. Tam, o ja cię. A, a było tak pięknie. Dobra, muszę tu jakoś tam przejść, ale jak tam przejść? Jeżeli tu musi być otwarte. Naprawdę? Muszę tak zawrócić. Pójść tu, no dobra, okej, niech będzie. Muzyka nastrojowa. I teraz musiałbym... Teoretycznie muszę przejść tu, tu, następnie się wrócić, tu i teraz, ale pięknie. Jest, mamy to.
What do you know? You're a natural. Looks to me like you shut it down entirely, which makes a lot of sense now that I think about it. Never imagined how much the anchors would mess with the systems when the others installed them.
Wow.
I guess they really tried some circuits down there, huh? On the bright side, I do now appear to have full access to the annex you're standing in. Now, I know it's a big ask considering we just met and I've already insulted you, but if you keep shutting down the anchors like that,
Dobra, nie interesuje mnie. Ojej, co to jest? O. A, ci, naprawdę kolejny jakiś. Ja cię, po co to komu? Gdzie ja muszę wrócić? Tam muszę wrócić. No dobra, to jest szybko. Przynajmniej tyle, mam nadzieję. Tak, tyle? A, no oczywiście, że nie tyle. Muszę sobie wrócić, tak. Dzięki temu wracam. Really?
O, o, nie zauważyłem tego wcześniej. To się przyda. Ale bardzo fajna, bardzo super gierka, polecam. Z całego serca. Myślałem, że to będzie kolejny typowy taki, wiecie, badziew. A tu naprawdę jest bardzo dobry pomysł. Co prawda wygląda trochę jak typowa reklama jakichś gier mobilnych. Nie no, aż tak źle nie, ale wiecie, co mi chyba chodzi. Nie wiem, przecież. E. Mm. Muszę sobie tu przejść. No i tutaj jest ten problem, bo ja muszę tu przejść. A jać. Przejdźmy se tak. Przejdźmy se tu, przejdźmy se tu. Nawet przejdźmy se tu, mam to gdzieś. Yy, zaznaczmy se to, wróćmy sobie tak. A czemu by nie? Żeby nie mieć powrotu, no właśnie. Ja cię. Yy, tu nie ma przejścia, no właśnie. Więc muszę to wykonać w inny sposób, mianowicie tak. Ale tak nie można. Chyba że chodzi o to. Dzięki temu mam powrót w sumie. Muszę... Nie, dobra, to tak musi być chyba. Teraz muszę sobie wrócić. W ogóle śmieszne są te rury na krańcach mapy. No i znowu nie wróciłem, no i co? Jak ja muszę znaleźć to przejście? Że muszę w ogóle zacząć od tej strony jako taką. Bo tak to no. Bo jak inaczej? A uznajmy, że dobra, niech im będzie. Że mam tak poprowadzić, niech im będzie. No dobra. Nawet zaznaczmy to jakoś tak. I co? Nawet teraz nie przejdę tu. Aj, ciuś.
Ja się chyba nie będę przez większość czasu tej gry odzywać, bo naprawdę to jest... Strasznie musi być skupiony, żeby to zrobić i powiedzieć. Okej, teraz uwaga. Mamy to. Mamy to. Nie noż po prostu, no ja nie mogę. A dlaczego ja to przechodzę? Dobra, tak, ja, ja chcę do tego. Do statku. Po co ja to znowu przechodzę? Dobra. Co ja teraz mogę robić? Hmm? O, otworzyło się jednak. O, co to jest? A, to zgaduję, to chodzi o to, że musisz ten... to dalej robić. No. Wow. Ale fajne to jest. Ale szkoda, że tam nie można wchodzić. Mimo tego, że tam jest tyle ten. No, jakby wam to powiedzieć, jest tu co zrobić, jest tu co zwiedzać. I to chyba tyle. Zostanę z tą grą na dłużej, ale jakby nie wiem, czy to jest sens robić już z tego odcinek, naprawdę. To był kanał KostkaGames i gra Filament. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. I po tych napisach końcowych, czyli outro, chcę was jeszcze zaprosić na mój kanał na Twitchu, więc zapraszam bardzo serdecznie wszystkich, którzy dotrwali do końca tego filmu. Link w opisie. Pierwszy raz to wyszło, więc czuję się zadowolony. E, bardzo. E, jeżeli wszystko wyjdzie, to już w ogóle. Muzykę jednak dalej trzeba ściszyć. No. Żegnam was bardzo serdecznie. E, czy żegnać można serdecznie? Nieważne. W każdym razie dziękuję bardzo za oglądanie. Tak, to jest już naprawdę koniec.